Dzień dobry wszystkim. Matiz z salonu, część 12. Będę dzisiaj prowizorycznie zabezpieczał karoserię i w ogóle tam co się da. Kupiłem, tak jak mówiłem, krawn w sprayu. Na pewno w lato pojadę na kompleksowe zabezpieczenie. Ale to po tym, jak ogarnę tą rdzę, co jest w kilku miejscach. I cóż, zaraz się zabieram do pracy. Jeszcze tylko chciałem powiedzieć, że miałem wątpliwości co do tej lampki tutaj, trzeciej. Po winie sprawdziłem, że jest to 99 oczywiście rocznik, ale modelowo już 2000. No już w październiku, wrzesień, październik już robili modele 2000, to mnie bardzo zdziwiło, no ale to kolejna taka wiedza, która gdzieś tam zapiszę i się przyda. Także słuchajcie, będę pokazywał co nieco, to będzie prowizorycznie. Trochę wytrę, wrzucę tego specyfiku w drzwi, gdzieś tam w błotniki, gdzie się da po prostu. I tyle. I na zimę to on nie będzie jeździł. Dzisiaj jest jedna z możliwości. Mamy 17 grudnia 2021 i jest temperaturka plus 5 i ten samochód jest suchy, bo jeszcze trochę 2-3 dni temu był taki wilgotny, mokry. Dzisiaj jest naprawdę fajnie sucho. Myślę, że to są dobre warunki do tego, żeby to tam wprowadzić w drzwi. Zresztą ten środek podobno wypiera wodę, to tam co on nie robi, czary mary. Myślę, że jeżeli on to jest taki oleisty środek, a nie woda, to po prostu nie wchodzi aż tak bardzo w reakcję. Nie wiem, no ktoś to robił, ktoś tam sprawdzał. To jakiś kanadyjski ten środek. Ja nie to, że mówię nazwę i polecam, bo sam żeby wiedzieć, czy to działa, to trzeba było mnie zapytać po kompleksowym, jeżeli oni co roku tak za 4-5 lat przy tak starszym samochodzie jak ten, bo jak ktoś to zrobi na nowym, no to wiadomo, że 10 lat, 8-10 lat nie będzie miał tej rdzy, ale przy 20 latach samochodu to już po 3-4 latach można coś powiedzieć od początku używania tego środka. No nic, ale ja wierzę w to, co tam napisali. Biorę się za robotę, bo nie chcę tu siedzieć 5 godzin. I poza tym zaraz będzie ciemno, to krótkie dni. Słuchajcie, dobra, coś tam nagram jeszcze, zapraszam do oglądania. Tymczasem. Na początku wytarłem trochę tyle, ile się da w tych warunkach te ranty.
Tutaj mamy już ładnie. Tutaj takie mam dwie małe brameczki, ale to będę obserwował. Jeszcze może tutaj trochę. O. Ile się da, trochę. W każdym razie tak, po wytarciu jeszcze mam taki środek do środek na uszczelki nałożyłem, on się ładnie rozpłynął. I będę teraz robił tym właściwym te drzwi. Powrzucam te wszystkie dziurki tutaj. Tu jest na środku jeszcze tak. No i tutaj na tej ostatniej. Że jak będę to robił. Jest na razie wstrząśni. Robię. Dobra. Rzucam to. Rzucam to. No to robimy. Jest taka barwa. O. Taki bezbarwno-woskowy. No to jedziemy. Zobaczymy, czy nam wyskoczy tutaj zaraz. Zobaczymy, czy nam wypłynie. I tam. Dobra. Tutaj jest ważne, bo powiem wam, że o, już to mamy. W tym otworze już tu leci. Powiem wam, że jest ważny ten fragment tutaj. Ten róg lubi tu korodować. Ja już mam rozeznanie, bo tak jak mówię, miałem od początku Matiza swojego. Nie bójcie się tego podobno używać <laughs> na lakierze. Miałem Matiza poprzedniego od nowości, który nie był konserwowany. I wiem, gdzie te rdze powychodziły. Także ten róg tutaj jest bardzo taki narażony. No i te ranty tutaj. To nie trzeba się chyba bać środka konserwującego. Dobra, na razie po robocie te drzwi pokażę. No i dobra, tak to wygląda.
Już po aplikacji, no tam jest nawalone tego, to skapuje, ale to każdy mówi, że ten środek kapie. No część skapnie, ale na pewno część zostanie w tym wszystkim. No dobra, ja uważam, że tak drzwi z grubsza są zabezpieczone. Najważniejsze jest tutaj, jak woda będzie skapywała, żeby nie osiadała tak bezpośrednio na tej blaszce. No ale zobaczymy. No to lecimy dalej tutaj jeszcze. Ja taką puszkę przeznaczam na jedno drzwi. No i o. Ja myślę, że tutaj w tych miejscach, o, gdzie może ewentualnie woda lecieć, na tych rantach przede wszystkim. Niech to sobie tam spłynie. Część na pewno usiądzie. No i wykorzystać wszystkie otwory. Powinienem tutaj może zamek to będę w 40. No i będziemy mieli zaraz drugie drzwi do roboty, czyli mycie uszczelki i no i tutaj i aplikacja. Tutaj to chyba kawałek albo takiego zabrudzonego, albo to jest kawałek rdzy właśnie. Dziwię się, co to jest i dlaczego tutaj. To nie jest wybrzuszone. To nie jest wybrzuszone. Tylko taki nalot chyba trzeba to będzie ściąć. Ale to już lato. Kolejna czynność zrobiona. Czyli wymyłem tutaj te ranty. Tutaj, żeby z tych z rantów powyrzucać taki ten piasek, bo może on być mokry. Później przy wodzie i to tam wilgoć trzymać. W każdym razie tak, uszczelki już zabezpieczone z środkiem. No i rzucam, aplikuję teraz kolejne drzwi. Ok, mamy już zrobione drugie drzwi. Szybko to idzie to psikać to tam. Drugie drzwi są mamy zrobione. Tak to wygląda, to sobie ścieka z tych dziurek trochę brudu poleciało, ale to już nic. I jeszcze teraz tak, uważajcie na tutaj obserwować trzeba rdzę na tych tutaj tylne drzwi, tutaj te takie wzmocnienie, nie wiem jak to nazwać, ale ten fragment lubi korodować pod spodem. Także też uważajcie. No tutaj jest też środek śliskie, to jest takie, pewnie tak powinno być.
O, to jest tak. Biorę, nakładam to sobie z góry. Niech sobie to ścieknie. 15 cm niby nakładać, ale od powierzchni płaskich, ale o, poleciało, ścieknie. No tyle ile można, tak jak mówię, oczywiście i to jest prowizorka i to dość straszne, ale przyjdzie czas na jakieś grubsze zabezpieczenie. Mam go dopiero od miesiąca, więc spoko. I jeszcze jedno sobie zrobię. To jest o. Może to nieładnie będzie wyglądało. Trochę to później. Wyjdzie. O. Ale damy trochę tak. Na tą śrubkę, na tą nóżkę, bo to jest metal, ale lubi korodować. Wewnątrz wilgoć jak jest to na zewnątrz. Ja to zaraz wezmę szmatką i taką tą zwilżoną w sensie na szmatkę. Niech to trochę wsiąknie i dookoła tego przynajmniej trochę posmaruję. Taka technika. Przepraszam, ale mam jedną rękę i tak trzymam i latam. Ale taka technika, o, i to jest tłuste. Bardzo. Dywanik nieubrudzony. O. O. I to jest, słuchajcie, na utrzymanie, jeśli ten środek naprawdę działa, na utrzymanie tych rzeczy no w takim bardzo dobrym stanie. Słynną blaszkę też musiałem posmarować tym środkiem. To jest w tej chwili takie dość śliskie. Do progu takie nieinwazyjne wejście to jest tylko tutaj, poprzez tą zaślepkę, którą wyjmuje się dość bardzo łatwo. Ona tutaj jest włożona. No i co? I będę tam psikał. To jest metal. To jest metal. Gdzie ja mam? Wsadziłem tutaj. To jest metal, więc Więc co tam? Otworek. I pewnie tutaj zaraz gdzieś wyskoczy. A to od wewnątrz. Tutaj nie będę żałował. Ono jest fajnie, bo on jest trochę z górki. To do przodu. To jak tutaj z tyłu. O, tutaj już zaczyna kapać. No gdzieś to tam wyleci. Może trochę do przodu poleci. No zobaczymy. Tutaj z przodu. Może coś będzie. Widać, zobaczymy, czy będzie kapać. A tutaj to wymarnuję tą puszkę do końca. To będzie pierwsza. Jeszcze mam 3, bo kupiłem 4. 4 kupiłem, bo 4 drzwi. Ale widzę, że tak na luzie można. Tam można ją wykrzywić. Może coś tam poleci. Szkoda, że nie ma takich tutaj zakrętów zrobić. Ale ona jak się... Można ją tutaj widać, jak wkładać, to albo tu w prawo poleci, albo w lewo. No i fajnie jest, jak tył podnieść, to może tam coś dojdzie. Zaraz zobaczymy. Będę otwierał nową puszkę, to na pewno w przyszłym miesiącu. Oczywiście to wszystko widzicie, są koszty. Kupię sobie znowu 4 puszeczki i będziemy nakładać. Dobra, ja tą skończę, następną wezmę, trochę porobię i później się włączę. Teraz się trochę zajmę bagażnikiem. Na pewno tutaj zaraz podniosę tą moją... Właściwie to muszę wyjąć. Podniosę tą wykładzinę. Ostatnio taki kupiłem sobie pochłaniacz wilgoci. Położyłem sobie tutaj. To takie coś, może coś tutaj wyjdzie. Ale w każdym razie tak, tutaj będę wszystko w środek, w ten pas. Tu mi to pokorodowało i za tym. I w ogóle miałem tutaj, ja sobie tutaj zaraz, to jest wszystko brudne, ale suchutko tutaj jest. Nie będzie widać. Ta kratka jest do wyjęcia. W ogóle można, nie, ja się nie będę czaił, tylko sobie tutaj wszystko na te rzeczy metalowe w bagażniku będę psikał. Ja sobie to wszystko posprzątam w lato.
Ale niech to będzie. Ten środek jest zmywalny. Ten środek jest zmywalny, a tu jak to lubi skorodować. To mi nic nie zabrudzi. Na pewno nie zaszkodzi. Dobra, wrzucam tutaj wszędzie, gdzie się da. No i tutaj na tym rancie. O, na tym. Bo tu jest, tutaj występuje też korozja, słuchajcie. O, tutaj nawet, tutaj to odrobinę jest już korozji. Dobra. Wykorzystuję każdy otworek, który można wykorzystać sobie do wrzucenia. I na przykład tym, jak wezmę tu dyszę, to tutaj jest takie zagięcie z drugiej strony rant i tam na pewno naleje się tego płynu. Więc, a to lubi też skorodować. Tutaj cały ten narożnik oraz to, nie wiem, może co potrafi wyjść tutaj, tutaj. Także też warto to zrobić. Można to odkręcić szybko, dwie śruby. Ja dzisiaj mówię, nie chcę tego robić, ale tędy też wskoczy płyn. Oglądałem filmy na takim kanale Motokronika. Lubię tego chłopaka. Czasami się z nim mogę nie zgodzić, nie wiem, znaczy nie zgodzić. On tam wcale nie mówi nic technicznego, tylko pokazuje samochody, co tam robi i w ogóle. Naprawdę lubię. On dość często wpuszcza te filmy. W ogóle taką rodzinkę ma fajną. W każdym razie on kraunuje tylko na takim punkcie, który aplikuje to profesjonalnie. Ale jedna rzecz, on o tym zawsze powtarza, że wiercenie otworów. Ja jestem przeciwnikiem wiercenia, bo no to też zależy od jakiego samochodu, ale on wierci te otwory w profilach. Ja się próbuję dostać właśnie takimi kanałami. Po wyjęciu tutaj ogranicznika gumowego jest rurka i to wpada tutaj. Przechodzi aż tutaj, tu będzie do połowy i z drugiej strony to samo zrobię. No i myślę, że to też jest dobra sprawa. Kraunuję tak samo, tylko tak jak mówię, puszeczka, ale poleci główny to w lato. Ja chcę, powiem tak, trochę nie wierzę tym zapewnieniom, że jak się umyje samochód, to można to nakładać. Ja wolę pojechać, zapłacę i myślę, że umyję, szybko wyschnie, bo to lato będzie. I wtedy zaaplikuję to ten środek. No dobra, to tyle. W każdym razie wykorzystujemy każde otworki.